Witajcie w kolejnym odcinku audycji Rozwiązujemy nieruchomościowe problemy. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który dotyka tysięcy Polaków, czyli udziałami w nieruchomościach. Naszą audycję napędza skup nieruchomości Skupio, czyli wygodny i bezpieczny sposób na szybką sprzedaż nieruchomości, nawet tej z problemami. Skupio może pomóc i odkupić dyskretnie Twój udział w nieruchomości lub innej trudnej sytuacji. Czy znacie tę sytuację? Dziedziczycie po rodzicach mieszkanie razem z rodzeństwem, ale każdy ma inne plany. Jeden chce sprzedać, drugi mieszkać, a trzeci czeka na lepsze czasy. Albo po rozwodzie zostaliście współwłaścicielami mieszkania, ale żadne z was nie może normalnie z niego korzystać. A może kupiliście nieruchomość wspólnie z kimś i teraz żałujecie tej decyzji. To wszystko są przykłady problemów z udziałami w nieruchomościach. W następnych kilkunastu minutach opowiem Wam, jak działa prawo w tej kwestii, jakie macie opcje i kiedy warto skorzystać z pomocy profesjonalistów takich jak zespół Skupio. Zapewniam Was, po tym odcinku będziecie wiedzieć znacznie więcej niż większość osób, które borykają się z tym problemem latami. Zacznijmy od podstaw. Udział w nieruchomości to po prostu własność wyrażona w częściach ułamkowych. Najprościej mówiąc, jesteście właścicielami kawałka całości. To może być połowa, 1/3, 1/4, w zależności od sytuacji. Ale uwaga, i to jest kluczowe, własność to nie to samo co posiadanie. Możecie być właścicielami połowy mieszkania, ale jeśli druga osoba tam mieszka i nie chce się wyprowadzić, to wy nie macie fizycznego dostępu do swojej własności. Z drugiej strony możecie mieszkać w lokalu należącym do kilku osób, ale nie być jego jedynym właścicielem. I właśnie tutaj zaczynają się wszystkie problemy. Bo co zrobić, gdy chcecie sprzedać swój udział, albo gdy chcecie zacząć mieszkać w nieruchomości, której jesteście częściowymi właścicielami? Albo gdy drugi współwłaściciel nie płaci rachunków, a wy musicie ponosić koszty całości. To jest prawdziwy prawny labirynt, z którego wyjście nie zawsze jest oczywiste. Najczęściej problemy z udziałami zaczynają się od dziedziczenia. Rodzice zostawiają mieszkanie lub dom, a spadkobierców jest kilkoro. Teoretycznie wszyscy są równi przed prawem, więc wszyscy dziedziczą równe części. Ale w praktyce? W praktyce każdy ma inne potrzeby i inne plany. Jeden z dzieci mieszka za granicą i chce jak najszybciej sprzedać, żeby mieć pieniądze. Drugi ma własne mieszkanie i też chciałby spieniężyć spadek. Trzeci nie ma gdzie mieszkać i chce zostać w rodzinnym domu. A czwarty uważa, że teraz nie czas na sprzedaż, bo ceny mogą jeszcze wzrosnąć. I tak powstaje klasyczny martwy punkt. Nikt nie chce ustąpić, nikt nie chce inwestować w remont czy utrzymanie, bo przecież to nie tylko moje. Rachunki się piętrzą, nieruchomość popada w ruinę, a konflikty rodzinne stają się coraz ostrzejsze. Dodatkowo wielu ludzi w ogóle nie wie, jakie ma prawa i obowiązki jako współwłaściciel, nie zna procedur, nie wie, ile to może kosztować, nie orientuje się w czasookresach, a czas ucieka, problemy się mnożą, a wartość nieruchomości może spadać. To jest rzeczywistość, z którą borykają się tysiące polskich rodzin. Ale pamiętajcie, zawsze są rozwiązania. Dobra wiadomość jest taka, że swój udział w nieruchomości możecie sprzedać. Zła wiadomość to nie jest takie proste jak sprzedaż całej nieruchomości.
Po pierwsze, jeśli mamy do czynienia ze spółdzielczym własnościowym prawem do lokalu, obowiązuje Was prawo pierwokupu. To znaczy, że przed sprzedażą udziału komuś z zewnątrz musicie formalnie zapytać pozostałych współwłaścicieli, czy chcą go kupić. I to nie może być zwykła rozmowa przy kawie, to musi być pisemne zawiadomienie z konkretną ceną i warunkami. Dopiero gdy pozostali współwłaściciele oficjalnie zrezygnują z prawa pierwokupu lub nie odpowiedzą w określonym terminie, możecie sprzedać udział osobie trzeciej. Ale tutaj pojawia się kolejny problem. Kto chce kupić udział w nieruchomości? Przecież kupując udział, nabywca nie dostaje całego mieszkania, tylko prawo do współdecydowania o nim razem z innymi osobami, często skłóconymi między sobą. Dlatego wartość udziału wydaje się często niska w porównaniu do proporcjonalnej wartości całej nieruchomości. Ale to nie jest niesprawiedliwość. To realna wycena, która uwzględnia nie tylko metraż czy lokalizację, ale także wszystkie problemy prawne i praktyczne związane z współwłasnością. Skupio, oceniając wartość udziału, nie patrzy tylko na metry kwadratowe. Wyceniamy wartość rozwiązania waszego problemu. Mimo że znamy sposób, aby legalnie nabyć udział w nieruchomości mimo prawa pierwokupu, to aby opracować wycenę wcześniej. Oceniamy konflikt z rodziną, trudności z użytkowaniem nieruchomości, konieczności prowadzenia długotrwałych procedur sądowych i koszty, jakie trzeba ponieść na prawników. Bo to właśnie to kupujemy, nie tylko kawałek nieruchomości, ale przede wszystkim koniec waszego problemu. Jak wycenić udział w nieruchomości? Na cenę udziału wpływa kilka kluczowych czynników. Po pierwsze, czy faktycznie możecie korzystać z nieruchomości? Jeśli wasz udział daje wam prawo do mieszkania w lokalu, a aktualnie nikt tam nie mieszka lub możecie się dogadać z pozostałymi współwłaścicielami, to wartość będzie zdecydowanie wyższa. Po drugie, rodzaj własności. Pełna własność to jedno, spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu to drugie. Różne są procedury, różne są ograniczenia, różne są możliwości. Po trzecie, stan prawny. Czy są jakieś obciążenia, zadłużenia, spory sądowe? Czy dokumentacja jest kompletna? To wszystko ma wpływ na cenę. I wreszcie stan fizyczny nieruchomości. Bo nawet jeśli macie udział w pięknym mieszkaniu w centrum miasta, ale druga strona przez lata go dewastowała, to wartość znacznie spada. W Skupio zawsze wyceniamy uczciwie i transparentnie. Nie tworzymy iluzji, że dostaniecie cenę jak za całą nieruchomość podzieloną przez liczbę współwłaścicieli, ale oferujemy uczciwe, realne rozwiązanie, które pozwala Wam zamknąć problem i iść dalej ze swoim życiem. Co zatem można zrobić samodzielnie, będąc właścicielem udziału w nieruchomości?
Macie kilka opcji działania na własną rękę. Pierwsza to wystąpienie do sądu o zniesienie współwłasności. Sąd może albo podzielić nieruchomość fizycznie, jeśli to możliwe, albo przyznać ją jednej stronie z obowiązkiem wypłaty pozostałym. Brzmi nieźle, prawda? Problem w tym, że takie postępowanie trwa zwykle od 12 miesięcy do 4 lat. Kosztuje kilkanaście tysięcy złotych, a jego wynik nie zawsze jest przewidywalny. Plus dochodzi stres, złe relacje rodzinne i niepewność. Dochodzą koszty prawników, postępowania, rzeczoznawcy, a w niektórych wariantach nawet komornika, gdy sąd zdecyduje, że nieruchomość będzie trzeba zlicytować. Sąd zazwyczaj stosuje trzy rozwiązania przy postępowaniu o znoszenie współwłasności. Pierwszy, najbardziej popularny wynik to taki, że jedna strona musi spłacić pozostałe według wartości nieruchomości z operatu szacunkowego. Druga opcja to wspomniany wcześniej podział fizyczny nieruchomości. Zazwyczaj niemożliwy, jeśli dotyczy mieszkania lub lokalu. Stosowany jest często w domach, lecz też pod warunkiem, że da się go podzielić. Trzecia, najbardziej niekorzystna opcja to licytacja całej nieruchomości przez komornika. Jeśli współwłaściciele się nie dogadali i nie ma perspektyw na spłatę wzajemną, sąd może zasądzić licytację. W związku z tym, mimo iż minęły już miesiące na proces sądowy, wydaliśmy pieniądze na prawników, rzeczoznawcę, opłaty sądowe, za które nikt nam nie zwróci, to dochodzi jeszcze wynagrodzenie komornika. Warto mieć na uwadze, że komornicy oprócz wynagrodzenia, aby skutecznie zamknąć postępowanie, mogą obniżyć cenę wywoławczą, by zachęcić potencjalnych kupujących. Sam proces licytacji to też kilka miesięcy. Jeśli nieruchomość jest bezczynszowa, to nie mamy większych kosztów poza podatkiem od nieruchomości. Ale jeśli płacisz czynsz do spółdzielni, to warto uwzględnić, ile realnie w trakcie takiego, przyjmijmy, trzyletniego sporu dopłacisz. Sąd to jedno z popularnych rozwiązań. Druga opcja to mediacja z pozostałymi współwłaścicielami. Jeśli wszyscy są w miarę rozsądni, czasem można się dogadać. Ale uwaga! Mediacja działa tylko wtedy, gdy wszystkie strony naprawdę chcą znaleźć rozwiązanie. Trzecia opcja to próba sprzedaży udziału samodzielnie. Teoretycznie możliwe, praktycznie bardzo trudne. Rynek na udziały w nieruchomościach jest bardzo wąski. A teraz o tym, jak może pomóc Skupio. Przede wszystkim kupujemy udziały w nieruchomościach, nawet tych najbardziej skomplikowanych i konfliktowych. Płacimy gotówką, więc nie musicie czekać na kredyt kupującego czy inne formalności. Pomagamy w całej dokumentacji. Od ustalenia stanu prawnego, przez przygotowanie umów, po przeprowadzenie transakcji u notariusza. Jeśli mieszkacie za granicą, możemy Was reprezentować na podstawie pełnomocnictwa. Często nie potrzebujemy nawet oględzin nieruchomości. Potrafimy wycenić udział na podstawie dokumentów i zdjęć. A wszystkie koszty notariusza, certyfikatów i pozostałych formalności pokrywamy my. Najważniejsze, działamy szybko. Tam, gdzie sąd potrzebuje miesięcy, my potrzebujemy tygodni. Znoszenie współwłasności, teoria kontra praktyka w Polsce.
Wspomnę jeszcze o zniesieniu współwłasności przez sąd, bo to opcja, o której słyszycie najczęściej. W teorii brzmi to świetnie. Sąd podejmie decyzję za wszystkich i problem będzie rozwiązany. W praktyce polskie sądy są przeciążone, a sprawy o zniesienie współwłasności nie należą do priorytetowych. Postępowanie może ciągnąć się latami, zwłaszcza jeśli jedna ze stron będzie celowo je opóźniać. Sąd może podzielić nieruchomość fizycznie, ale to możliwe tylko w przypadku domów z dużymi działkami. W przypadku mieszkań w blokach to praktycznie niemożliwe. Częściej sąd przyznaje nieruchomość jednej stronie z obowiązkiem wypłaty pozostałym. Ale co jeśli ta strona nie ma pieniędzy na wypłatę? Albo co jeśli oszacowana przez sąd wartość nie odpowiada rzeczywistości rynkowej? Dodatkowo przez cały czas trwania postępowania wszyscy współwłaściciele nadal ponoszą koszty utrzymania nieruchomości. Rachunki za gaz, prąd, wodę, konserwator, ubezpieczenie – to wszystko musicie płacić, niezależnie od tego, czy z nieruchomości korzystacie. I na koniec, nawet jeśli sąd wyda wyrok, to nie oznacza końca konfliktu. Często wyrok tylko pogłębia konflikty między stronami. Podsumowując dzisiejszy odcinek, udział w nieruchomości to nie tylko wartość na papierze, to także odpowiedzialność, koszty utrzymania, potencjalne konflikty i ograniczenia w korzystaniu z własności. Jeśli borykają się Państwo z problemem udziałów w nieruchomości, nie musicie czekać na cud ani walczyć w sądzie przez lata. Rozwiązania są dostępne już dziś. Skupio oferuje szybkie, bezpieczne i legalne rozwiązanie problemu współwłasności. Kupujemy udziały w całej Polsce, działamy transparentnie i uczciwie, a przede wszystkim pomagamy Wam odzyskać spokój i możliwość planowania przyszłości. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej lub otrzymać bezpłatną wycenę swojego udziału, zapraszam na stronę Skupio, gdzie znajdziecie formularz kontaktowy. Możecie też napisać bezpośrednio na kontakt @skup.io lub zadzwonić pod numer 7 993 533 53. Pamiętajcie, nie musicie się męczyć z problemami nieruchomościowymi w pojedynkę. Skupio jest po Waszej stronie i pomoże znaleźć rozwiązanie, które pozwoli Wam iść dalej. To wszystko w dzisiejszym odcinku audycji Rozwiązujemy problemy nieruchomościowe. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.